Witam Was serdecznie. Taki mały update sytuacyjny, bo ostatnio na kanale troszkę rzadziej się widujemy. Widujemy się rzadziej, bo powiem szczerze, dużo pracy mam i no nie mam czasu na montaż odcinków. Ale wszystko u mnie w porządku. Firma nadal chodzi, trzyma, hula się. Z dzisiaj, niedziela, 6 kwietnia. Śmieszna sytuacja. Mieliśmy robić fresha dwa punkty, Biedronka, Brwinów oraz, kochani, Żabka Nadarzyn. 6 palet, 3 tony. Skończyło się tylko na Biedronce w Brwinowie, dwóch paletach, jednej tonie. Solówka 21 palet podjechała, ale podobno tak ma być, tak mnie klient tutaj uspokoił. Tomek, kierowca, jeździ, śmiga się, znaczy jeździ, śmiga cały czas, jest zadowolony, ja też jestem zadowolony, powoli zaczynamy się kręcić, także taki mały shortsowy update. Widzimy się, mam nadzieję, niedługo na odcinku.